Cześć wszystkim, przede mną mam OPPO F27 i pozwólcie, że pokażę Wam, jak usunąć dane logowania na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a tutaj musimy wrócić, przewinąć i znaleźć opcję bezpieczeństwa i prywatności. Teraz musimy znowu przewinąć w dół, aby znaleźć więcej opcji bezpieczeństwa, prywatności. Przewiń w dół jeszcze raz, aby znaleźć magazyn danych logowania. Teraz po prostu dotknijmy opcji usuń wszystkie certyfikaty użytkownika i potwierdźmy to przyciskiem OK. Mamy tę informację, opcja jest nieaktywna, więc pomyślnie usunęliśmy wszystkie zapisane certyfikaty. Dobrze, to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, proszę kliknij przycisk subskrybuj i zostaw łapkę w górę.